Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj pokażę Wam kilka nowych pet shopów, które dostałam od mojej kuzynki, ponieważ się już nimi po prostu nie bawiła. Nie, tą kuzynką nie jest Clio LPS TV. <laughs> Czemu ja tak w ogóle o tym pomyślałam, że ona może być tą kuzynką? Czemu? Ale dobra. No więc jest to 7 pet shopów, w tym 2 popy i Logan. Tak, Logan. Wow. <laughs> Nie sądziłam, że kiedyś będę trzymała go w rękach, ale tak trzymam i zapraszam do przeglądu pet shopów. No więc tak, pierwszym pet shopem, jak już mówiłam, jest Logan. Wow. Ma on dziurkę, ma znaczek LPS i przeźroczystą rurkę, więc jest oryginalny. Następnym pet shopem jest to ta oto śliczna spanielka. Ma ona dziurkę, ma znaczek LPS, o tu taki różowiutki i przeźroczystą rurkę i ma tam trochę rdzy. Następny argument, że jest oryginalna, przesunę Was trochę, żeby miała więcej miejsca. Następnym pet shopem jest oto taki ptak, z tego co wiem, ja go Zafira, ma malowane oczy, przeźroczystą rurkę, dziurkę oraz LPS tutaj na łapce, taką łapeczką. Następnym pet shopem jest właśnie jeden z tych faworytów, które nie są pop, bo faworytem jest Logan, ale z tych nie pop to jest faworytem ten przesłodki króliczek. Czy widzicie tego słodkość? Ma LPS-a, ma dziurkę. Następnym pet shopem jest taki trochę rozchwiany, bo się przewraca i ma taką trochę zbyt ruchliwą głowę. Konik morski z prasowanymi oczami. Również ta spanielka jest z prasowanymi oczami. Ma on dziurkę, ma on znaczek LPS o tutaj i przeźroczystą rurkę, rzecz jasna. Następnym pet shopem jest również taka przesłodka rybeczka. Jest ona słodka, przyznajcie. Ma dziurkę, ma znaczek LPS, o tu. I nie ma rurki, no bo to jest ryba. I już ostatnim z tych 7 pet shopów jest taki krabik różowy. Oryginał, nawet widać tutaj tą jego przeźroczystą rurkę. Ma znaczek LPS, ma dziurkę. I no tutaj go sobie postawię obok Logana. No i tak się prezentują wszystkie pet shopy. Przedstawię Wam jeszcze imiona dla wszystkich figurek, oczywiście dla tych, które wymyśliłam.
No więc tak, w tym filmie to by było na wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie, bla bla bla. Pamiętajcie o łapce w górę i jeżeli jesteście nowi na kanale, to subku na kanale. No i o pisaniu mi, jeżeli Wam się nie podobają imiona dla moich petków, to pisaniu mi imion pod tym lub innym filmem. A ja wezmę Wasze pomysły pod uwagę i może coś skombinuję. Więc dzięki za oglądanie i pa!